Jestem w Tychach na Alei Bielskiej. Przed nami rondo Skałka. Ja przez rondo jadę prosto, też inaczej jadę drugim zjazdem z ronda, wobec czego, jak widzieliśmy przed rondem, musiałem ustawić się na lewym pasie, prawy bowiem skręcał nam w prawo w ulicę bodaj Paderewskiego. A ja za rondem Skałka kontynuuję swoją jazdę Aleją Bielską. W dali autobus, wobec czego nie zmieniam pasa, aby ten stojący autobus tutaj ominąć. Za chwileczkę przejście dla pieszych z bardzo ciekawym rozwiązaniem dzielącym, chociaż tutaj wolałbym, aby to była tak jak w Gliwicach, wyraźna wysepka rozdzielająca tą jezdnię na dwie. No i dojeżdżam do kolejnego ronda, rondo koło Wordu, skrzyżowanie z Jana Pawła drugiego. Jadę, jadę w prawo właśnie w Jana Pawła drugiego, tutaj już prawym pasem widzimy praktycznie bezkolizyjnie wjechałem, minąłem rondo, wjechałem w aleję Jana Pawła drugiego. Zresztą te ronda w Tychach, one wszystkie są bardzo, ale to bardzo do siebie podobne. Po czym jadę do kolejnego ronda, na którym to rondzie będę jechał w lewo, czy też inaczej mówiąc, będę jechał trzecim zjazdem z tego ronda. Będę jechał w ulicę Grota Roweckiego, czyli jak widzimy, dojeżdżam, tylko lewy pas wjeżdża do ronda, prawy zjeżdża nam w prawo i mijam właśnie pierwszy zjazd, drugi zjazd i trzecim zjazdem zjeżdżam, jestem na ulicy Grota Roweckiego.